Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle, na wstępie zachęcam was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy. Jest to kolejny dzień maratonu, czwarty dzień. Czwarty dzień maratonu. W dniu dzisiejszym pomówimy sobie o doskonale starszym widzom, o obiekcie znanym, czyli skoczni w Harrachowie. Jak zapewne zauważyliście, skocznia w Harrachowie nie pojawia się w kalendarzu Pucharu Świata od 2014 roku. Jest to między innymi z tym spowodowane, że skocznia niszczeje i to bardzo niszczeje. Macie tutaj, jak widzicie, przykładową fotkę, która pokazuje to, jak ona niszczeje, ale mam jeszcze inne, które wam pokażę też. No ale tutaj jak widzimy, no już próg jest w fatalnym stanie i tak dalej. Ta góra szczególnie jest w fatalnym stanie, no wszystko tutaj pozarastało na tej skoczni i nie da się na niej skakać, tak. Można ją tylko tak naprawdę zwiedzać, nie wiem, przejść się tam do góry i tak dalej. Żeby się poczuć jak skoczek się można to zrobić. Może się kiedyś tam wybiorę, zobaczę, jak to wygląda z bliska. No ale w każdym bądź razie wróćmy już do tematu dzisiejszego odcinka. Skocznia niszczeje bardzo. Były projekty nawet nagrywałem to w odcinku pierwszym serii Sportowe Ciekawostki. Możecie sobie zobaczyć. Też mówiliśmy o skoczni w Harrachowie. To jest między innymi taki odcinek, Porównujący to, co mówiłem w 2020 roku, a w 2022 po 2 latach, można by prawie rzec, no bo minie w lipcu, nie? No to co wtedy mówiłem o planach przebudowy tej skoczni, planach odnowy, no to jednak te projekty tak naprawdę na ten moment chyba nie ruszą tego mamuta, żeby odnowić. Czesi prawdopodobnie nie mają pieniędzy, nawet za symboliczną złotówkę chcieli sprzedać Polakom, ale Polacy się nie zgodzili. No bo leży ta skocznia przy granicy polskiej tak naprawdę. Ale widzimy, tutaj wszystko niestety niszczeje. No, że tak powiem, jeżeli w ciągu kilku najbliższych lat nie będzie planów odbudowy tej skoczni, to myślę, że nic się nie uda zrobić z tą skocznią i ona będzie w stanie masakrycznym. Zresztą już teraz, jak widzicie, jest w stanie masakrycznym. Tutaj na przedstawionej fotografii, ale to jest tylko taka pierwsza fotka. Zaraz wam wrzucę następną. Tylko musicie chwilkę poczekać. Zaraz wracamy. I jesteśmy z powrotem. Możecie zobaczyć, jak tutaj to wygląda, jak tutaj to mocno niszczeje, ponieważ to jest z przybliżenia zdjęcia. Widzicie, wszystko pozarastane, tutaj wszystko się już tak naprawdę wali. No, kiepsko to wygląda, że tak powiem, czy będą jakieś plany przebudowy, modernizacji, na razie nic nie widać, żeby szło w tą stronę, że tak powiem, ale może kiedyś to się zmieni, tak? Jednak szkoda mi tej skoczni, bo taki sentymencik jest. Tym bardziej, no, że ostatnie zawody faktycznie odbyły się w 2014 roku. Wtedy co była pierwsza i druga seria mistrzostw, trzecią i czwartą już odwołano z powodu zbyt silnego wiatru. No bo tam wiało często dosyć w Harrachowie. Tam zdarzało się, że były konkursy dosyć często odwoływane. Ale jednak skocznia fajna, tak. Może jeszcze kiedyś wróci do Pucharu Świata. A może nie. No na razie się to wszystko sypie. Zresztą widzicie tutaj właśnie na przybliżonym zdjęciu. Na przybliżonym zdjęciu tutaj widzicie. O, możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Się to trochę sypie, ja bym tak powiedział. A czy ktoś to odnowi, tego nie wiem. A ta skocznia jest w stanie krytycznym.
Jakby to powiedzieć. Wszystko tutaj od progu począwszy niszczeje. Tam na buli też. Kto by pomyślał, że takie rzeczy mogą się dziać ze skocznią narciarską, no ale niestety Czesi trochę to pokpili, żeby to nie powiedzieć. Teraz będzie ciężko z tego bałaganu wyjść. Nie wiem, co z tym zrobią. Będziecie mieli jeszcze zaraz pokazane jedno kolejne zdjęcie. I tutaj właśnie jeszcze na załączonym obrazku możecie sobie zobaczyć, jak tutaj to wygląda z tej perspektywy. Widzicie, że się wszystko zapada, nie wygląda to zbyt ciekawie. Szału, że tak powiem, to nie robi, jak robiło kiedyś. Także jak widzicie, do takiego stanu da się oczywiście doprowadzić skocznię. Trochę smutny taki widok, że tak powiem. <laughs> Gdzie się kiedyś odbywały oczywiście Mistrzostwa Świata, gdzie oczywiście Adam Małysz wygrywał. No i gdzie startowali polscy skoczkowie, no przecież oni tutaj po wyciągach jeździli normalnie i skakali, tak no. No, że coś takiego się stało z tą skocznią, no ale niestety, no. Widzicie, bo to jest jeszcze tutaj kolejna fotka, która wskazuje tutaj zdecydowanie na niezbyt ciekawą tutaj zachowaną konstrukcję. Ogólnie wszystko się sypie, po prostu mogę tyle powiedzieć, wszystko się sypie. Jeżeli w najbliższych czasach nie będzie planów modernizacji, no to będzie kiepsko, że tak powiem. Czy w ogóle taki jeszcze kiedyś skocznia wróci do kalendarza Pucharu Świata? Tego nie wiem. No Czechów nie stać na odbudowę, tak? Prawdopodobnie. Może są te pieniądze, a może nie. Ciężko naprawdę na ten moment powiedzieć. No w każdym bądź razie na załączonym obrazku widzicie, jak bardzo tutaj ta skocznia niszczeje. Załączę wam jeszcze jeden obrazek, w którym zobaczycie, jak ona wygląda z daleka. A tutaj właśnie mamy widok na tą skocznię z daleka. Tak właśnie tutaj ona wygląda. No w każdym bądź razie być może kiedyś się ta skocznia odbuduje, powróci do kalendarza Pucharu Świata. Naprawdę nie wiem, jakie będą plany Czechów. Zobaczymy, co Czesi wymyślą, bo to tylko od Czechów zależy. O, w każdym bądź razie od pierwszego odcinka, który nagrałem, już zaraz będzie ponad 2 lata. No to był pierwszy odcinek w ogóle z serii sportowych ciekawostek, gdzie mówiliśmy o tej skoczni. To już dużo minęło i jak widzicie, przez 2 lata nic jeszcze nie ruszyło. Także no zobaczymy, może tam kiedyś ruszy, tak? Tego nie wiem. Choć prace też się mogą przeciągać przez pandemię, nie wiadomo, o co tutaj w tym wszystkim chodzi, tak? Tego ja też nie wiem. Tego, że tak powiem, nikt nie wie.
Ciężko stwierdzić. No ale tutaj wszystkie sobie tak jakby aspekty już omówiliśmy. Miała być nawet firma, która to będzie wszystko odnawiać, a niestety coś ta firma też chyba zrezygnowała sama nawet. No więc nie wygląda to obiecująco, za ciekawie, zbyt kolorowo. No ale zobaczymy. Może jeszcze tam w którymś odcinku, jak będę latem nagrywał, to może sobie jeszcze wrócimy do tematu tej skoczni. Ale dziękuję za odcineczek kolejny maratonu i mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. A więc siemanko, cześć, czołem i do następnego. Siemano i cześć!